Jo!
Dobrze, tylko szybciej. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy właśnie na...
Sorry.
Nic się nie dzieje, tu jest nasz kolega. Jesteśmy właśnie na sekcji streetowej Skarżyskiego Skateparku. Sekcja streetowa została przed chwilą wybudowana, więc dzisiaj ją testujemy z chłopakami. Obserwujcie mnie na Instagramie i panią kamerzystkę. Tu się gdzieś Instagramy pojawią, chłopaków też na Instagramach. Wszystko będzie w opisie i na ekranie. Pozdrawiam. No kurde. Dobra, póki jesteśmy sami, to tak jak mówiłem w ostatnim odcinku ze skateparku, takiej mini ocenie, sekcja bowlowa jest pół na pół. Jest kilka fajnych rzeczy, kąty quarterów są mega słabe, natomiast sekcja streetowa jest jak na teraz, jak dla mnie w 90% jest super. Przynajmniej mi, to jest moje odczucie. Ja tam na streetie za bardzo nie jeżdżę, ale patrząc na te bęki i wszystko, co tu jest teraz, to jest naprawdę super. Podobno jeszcze mają być rurki, no mi tam rurki nie są potrzebne, ale nie wypowiadam się za innych. Ale tak jak na tą chwilę, to sekcja streetowa jest... No zakochałem się, szczerze mówiąc, naprawdę. Zakochałem się tak samo jak w Agnieszce, więc polecam, zapraszam. W ogóle właśnie, możesz pokazać teraz kompleks, całość tutaj jakby.
Ojej. <laughs> A już chyba nagrywałam nawet.
Dobra. No, także taka moja mini ocena i no, strasznie się jaram, więc teraz muszę zrobić tego whipa. Także lecimy z linią. Ulepszę trochę tą linię.
Ale
Zrobiłam futera przez stolik, nie?
No.
Ja z pierwszej próby, a ten wziął, poleciał i wciągnęło mu jaja wszystko.
No to mi tak zmieliło jajka. Oponę.
W opole.
Trzeba uważać.
Mam takiego siniaka niewidzialnego.
Jajecznica. Jajecznica właśnie.
A ja takiego pięknego walnąłem.
Wtedy jajecznica jest.
I progu mnie zniszczyło.
Yo! Co jest gość? Pięknie! Stary, ale sztos! To jest pierwsza z bęków w twoim życiu?
No.
First try! No dobra, z drugiej próby, czy tam trzeciej, ale zrobił. Ja pierdzielę. To co, teraz dropa lecimy.
Jasne.
Robisz? No to dawaj.
Mogę spróbować.
Lecimy dropa, misiek. Znaczy, pani kamerzystko.
No, w ogóle coś jest nie tak. Ja no mam za luźny łańcuch, ale zaraz się to naprawi.
Patrz, moje koło jest po imprezie.
Po imprezie. Faluję sobie. Jo! Jo! Pięknie. Dzisiaj jak ci się podoba? Chłopaki progresują non-stop. Non-stop. Juhuhu, pięknie. Yeah. A, kurwa, prawie. Odjechane. Tak jest, tak jest! Bolec już roweru nie odzyskasz. Tu jest nowy rider. Aj!
Najgorzej nie trafiony.
Jay Alvarez.
Najgorzej nie wybiłem.
Ale szufit był piękny.
O.
Yeah!
Dzień dobry widzowie, oto mój nowy sprzęt.
Kiedy bike check?
Za niedługo.
Na kanale.
Jasne.